Siemanko, witam Was po troszeczkę dłuższej przerwie. Niestety dopadło mnie choróbsko, wcześniej miałem sesję, nie mogłem nagrywać. Chyba nikt nie chciałby zobaczyć, jak siedzę tutaj z obsmarkanym nosem, z zdartą skórą i jęczę i mówię przez gardło. Tak więc już po wyjaśnieniu wszystkich nieścisłości możemy przejść. Dzisiaj mamy Jordanki Aeroflighty. Możemy je pamiętać z tego, że Blake Griffin na początku, zanim się przesiadł na Superfly'e, poniewierał w nich obrońców. Moi drodzy, patrząc na ten but, możemy stwierdzić, że jest wykonany coś jak połączenie nowoczesności z klasyką, albowiem z przodu mamy y, lakierowaną skórę, przy czym to nie jest zwykła lakierowana skóra Nike, bowiem na niej jest faktycznie faktura jak gdyby skóry pod tym lakierem. Pomyślano też troszeczkę o przewiewności, czyli zrobiono kilka dziurek dosłownie, nie jest ich za wiele. Natomiast w środkowej części buta umieszczono klasyczne tworzywo sztuczne, jordanowskie, nike'owskie, no i oczywiście Flywire w wersji jeden zero, nie Dynamic. Tutaj jest logo na, naszyte. Z wewnętrznej strony buta też widzimy tutaj emblemat Flywire. Jak widzimy, jest to dosyć klasyczne, jeżeli chodzi o ostatnie produkty Nike czy Jordana. Patrząc na podeszwę, widzimy, że jest ona wykonana z trzech różnych gum. Mianowicie białej gumy, która jest troszeczkę najmniej chwytliwa, transparentnej gumy, która jest dosyć ostro, tutaj ładnie łapie parkiet, no i żółtej, żółtej, która jest taka pośrednia, bym powiedział. Widzimy też, że mamy tutaj dosyć duży panel stabilizujący, logo Jumpmana. Jeżeli chodzi o sam bieżnik, no jak jest użyta jodełka, to od razu widzimy, że nie może być kiepsko, że jednak się sprawdza. Po bokach mamy troszeczkę y, bieżnika takiego podłużnego, poprzecznego, y, takiego, który nam będzie sprawiał, że przy crossoverach czy przy takich rzeczach będziemy trzymali sobie trakcję. Mamy oczywiście też rowki stabilizacyjne w miejscach, gdzie tam ten but się będzie zginał. Podeszwa naprawdę bardzo fajnie trzyma parkiet. But, jeżeli miałbym powiedzieć coś jeszcze o systemach, posiada tylko zoom z przodu, czyli z tyłu troszeczkę gorzej ze stabilizacją, co jak gdyby już nam ukierunkowuje but, dla jakich zawodników on powinien być. Przechodząc do stabilizacji kostki, widzimy, że z tyłu jak gdyby nie jest ona najbardziej stabilizowana na świecie, przy czym jak gdyby tutaj ułożenie tej gumy troszeczkę wyżej, bo stopa wchodzi dotąd, jest, jest ok. Nie jest jakoś bardzo sztywno, nie jest tak, że nie ma możliwości skręcenia kostki, nie jest też jak w lowach, że czujemy, że tam jak gdyby tam może nam tak trochę stopa latać. Jest, jest ok po prostu, tak? Jeżeli chodzi o usztywnienie tej stopy na całym bucie, jest dosyć ciasno. Ja noszę zwykle dziesiątki, ten model też jest, ten rozmiar jest też dziesiątka. Jak włożyłem ją, to miałem dosyć mocno dociśnięte, tak? Jeżeli miałbym grać w stabilizatorze, obstawiam, żebym musiał wziąć dziesięć i pół.
Ponieważ to wiadomo, pół centymetra z przodu to nie jest duża różnica, a pewnie stabilizator by mi wszedł na drugą stopę już bez żadnego problemu. Jeżeli chodzi o tutaj jak gdyby w środku wyłożenie materiałem, jest dosyć ubogo, nie jest to tak, że but mamy z zewnątrz takiej formuły i w środku jest dużo gąbki. To wszystko jest tutaj pokryte gąbką jakąś, ten środkowy element nawet troszeczkę mniej, przy czym nie jest to jakoś drażniące przy noszeniu ani nic z takich rzeczy. Moi drodzy, podsumowując ten but, jest to dobry but dla graczy obwodowych. Troszeczkę mnie dziwi, że Blake Griffin sobie je upodobał i grał tam nich dosyć troszeczkę długo. Albowiem sam zoom z przodu, no i z tyłu pianka, jak gdyby dla zawodnika, który waży dużo, dużo skacze, może być dosyć mały. Jeżeli jesteś graczem obwodowym, który lubi, bym powiedział, takie centralne obuwie do koszykówki, bowiem nie bardzo stabilizujące, nie słabo stabilizujące, nie bardzo miękkie, w ogóle nie miękkie, tylko taki coś wyśrodkowując, będziesz na pewno zadowolony. Warto nadmienić to, że mamy tutaj flywire, że but jest dopasowany na całej długości mocno. Jeżeli grasz w stabilizatorze, proponowałbym wziąć pół rozmiaru więcej. W drugim bucie sobie napchasz watę, a tam ci na pewno wejdzie stabilizator. Generalnie bardzo fajny but, też jego waga nie rzuca się jakoś ciężko, nie jest ciężko. Tak więc moi drodzy, jeżeli jesteś obwodowym graczem, który kwestię jak gdyby wygody buta, który chce mieć bardzo dopasowany but, bardzo polecam. Jeżeli jesteś graczem jak Blake Griffin, jednak bym szukał innego modelu. Sam się właśnie mówię, dziwię, czemu Blake w nich śmigał, bo dosyć długo śmigał. No ale hej, bardzo fajny but, polecam. Kicks and Hoops. Słuchajcie, pojawiła się nowość, a mianowicie mam już własnego maila na domenie Kicks and Hoops, więc jeżeli chcecie do mnie napisać pytanie, chcecie się czegoś dowiedzieć o jakichś butach, czy jeżeli w ogóle chcecie spytać co u mnie, skocznybob małpa kicks and hoops kropka com. Piszcie maile śmiało, czekam na maile od Was. No i co? I do zobaczenia przy następnej okazji. Siemanko!